<laughs> Tu jest wdepnięte i w ogóle one są już rozwalone. I to śmierdziało przez całą drogę. I tutaj w zagłębieniu.
In a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Jest dzień dwudziestego września. Obudziliśmy się właśnie w takich okolicznościach. Spaliśmy na urbexie od razu w fabryki benzyny syntetycznej. No, teren jest dość rozległy i idziemy w poszukiwaniu jakichś ciekawych obiektów. Takie atrakcje są dostępne na naszym głównym kanale. Tam kolejne budynki. Ale patrz, to jest taki mod-, mo-, modułowy. Przychodził w czterech, pięciu częściach, go tylko skręcali na miejscu i tyle. Dalej łazimy po opuszczonym tym wielkim zakładzie przemysłowym. Jesteśmy w podziemiach silosu aktualnie. Po fabryce, po zwiedzaniu fabryki robimy sobie ognisko. Te, te patyczki nie są tutejsze, one są przywiezione z odległości około trzystu pięćdziesięciu kilometrów.
Z tej elektrowni. Z nad morza.
Tak, z, z elektrowni, no. Atomowej.
Nie, wodna chyba miała być.
Nie, to miała być atom jądrowa.
Tak?
Tak, tylko że im coś tam nie pykło i ten, nie wiem, hajs się im skończył czy coś.
Chujowo, bo to jest najlepsza energia, najbardziej opłacalna i ekologiczna, jaka może być. Podobno.
No i robimy sobie właśnie kiełbachy kupione w, w Biedronce i musztarda zabrana. Skąd my ją wzięli?
Z jakiej stacji?
A, z tego. Tak, z B P tam co był ten.
A gdzieś miałeś takie patyki do smażenia. Gdzie je masz?
A, wyjść, muszę się wrócić, koło auta leżą. Albo nowe zrobić.
Poznajecie tego gagatka?
Tak.
Obserwuję go z ukrycia.
Zaostrzyłem właśnie kijki.
Ostrzem?
Tak. Tylko tak, tutaj wzdłuż, nie? Najlepiej, bo się złamie inaczej.
Hmm. Teraz też może pęknąć.
A tą tak. Mamy bułeczki, sobie upieczemy i, i herbatkę też.
Dobra. O, ci pękło?
Już gotowe. Kolejna się robi. Tam osobno herbatka, żeby nie usmolić tego garnuszka. No i tyle. Konsumpcja. Pojedli, popili. Dalej w tym samym miejscu. Ale już ruszamy na Poznań. I pierwsze co, to prawdopodobnie taki jeden most. Połazimy po Poznaniu. Rano jakiś eksplo znowu zrobimy. I zbieramy się.
To jest most?
Most, no.
Dzisiaj?
Jak się uda.
A to jest po drodze, czy nie?
Po drodze.
Mhm.
Zatrzymaliśmy się. <laughs> Jest, jesteśmy w drodze do Poznania.
Nie.
Zatrzymaliśmy się w Kruszewie i tam jest, o, pałac w Kruszewie. Teren prywatny. Zobaczymy, czy się da w ogóle tam coś zwiedzić. Zajechaliśmy właśnie do Poznania, jest godzina dwudziesta.
Prawie pierwsza?
Nie, dwudziesta, tak?
Równo?
A nie, dwudziesta czterdzieści cztery, bo to angiel, angielski jest.
Pierwsza, no.
I to jest zajebiste, bo wychodzimy z auta i będą się bateryjki ładować na jutrzejsze explo.
O ile jakieś siądzie.
Tak. A co do mojej garderoby, to sobie te buty wywalić, bo <laughs> tu jest wdepnięte i w ogóle one są już rozwalone. I to śmierdziało przez całą drogę. I tutaj w zagłębieniu.
I po konwersach.
Od łap. Tyle się mandatów dostaje w Poznaniu.
Ciekawe ile lat już tu stoi. To w sumie byłby urbex.
No ale w sumie nie wiem, czemu ten taniej nie wyjdzie tyle mandatów ten, niż jakby miał w jakimś drogim, na drogim parkingu stać, czy albo wynająć jakiś garaż czy coś.
Albo umarli z
Jesteśmy na rynku w Poznaniu. Jest taka fajna fontanna zmieniająca kolory. I idziemy przez jej wnętrze.
Pierwszy raz jesteśmy o takiej w miarę porze. Jakby jak na basenie.
No. Jesteśmy właśnie w parku Cytadeli, gdzieś niedaleko centrum Poznania. I tu znaleźliśmy takie figury. Same tułowie. W sensie nie tułowie, tylko nogi z tułowiami. Bez głów, bez rąk. Ich jest sporo. A co to znaczy? Jest tu gdzieś tabliczka? Co to jest?
To jest ten. Bez serc, bez ducha to szkieletów lubię.
Idź pierwszy.
Ja się boję.
Trudno.
Mega creepy. Ale fajny. Kici, kici.
O, jak fajny.
Coś ma z okiem chyba.
I chyba z ogonem.
Biedny.
O, to fajnie widać.
No.
Ja myślałem z daleka, że to jest most.
Ja też.
Ale to jakaś pozostałość po świętach chyba.
Hm. Teraz to już się nie opłaca ściągać.
No. Nic, plątamy się jeszcze, nawet dwunastej nie ma. Za jakiś czas jedziemy.
O dziwo.
Za...
Zazwyczaj chyba zaczynaliśmy około dwunastej.
No, bo mi się resetowało gogle ten.
No.
Gogle zdrowie z buta chodzenie.
W ogóle chodzenie.
Jeszcze chwilę się popelętamy i jedziemy na most, żeby jutro rano nagrać most.
A w dronie nie mam za dużo baterii.
Ostatnio masz?
No.
To może w aucie jeszcze jakąś masz. A, bo...
No to było wcześniej. Ja ją wziąłem.
Aha.
Tamtą latałem resztkę. Ten, ten pałac i później włożyłem nową. Mi się zacina coś ten dron.